Proszę Państwa, no wielu ludzi tutaj łamie sobie głowę nad fenomenem Donalda Tuska. Jak to się stało, że on tak trochę z takiego niebytu został prezydentem Europy? No to takie rzeczy się zdarzają. Każdy nosi buławę marszałkowską w tornistrze, a pan Donald Tusk nosił w tornistrze buławę prezydenta Europy. No ale warto tu parę szczegółów jednak przytoczyć. Otóż Donald Tusk działał najpierw jeszcze w okresie prehistorycznym, działał w środowisku gdańskich liberałów. To było bardzo sympatyczne środowisko, które tam na swój sposób, co prawda, propagowało ideę gospodarki rynkowej w Polsce, co nie było specjalnie ani popularne, ani znane, bo główny nurt solidarnościowy to był taki socjalistyczny raczej, więc to środowisko pozostawało trochę na uboczu, no ale podczas transformacji ustrojowej, po transformacji ustrojowej to środowisko gdańskich liberałów tak zwanych weszło do Kongresu Liberalno-Demokratycznego. No tam premierem nawet został pan Jan Krzysztof Bielecki i to środowisko gdańskich liberałów wtedy właśnie zasłużyło sobie, przynajmniej w niektórych kręgach, na przezwisko aferałów. No, afery były nie zawsze chyba zawinione przez nich, ale oni nie bardzo mogli, ani być może, że nie bardzo chcieli się tym aferom przeciwstawiać, dlatego że no to było bardzo możliwe, że to był jeden z warunków, na podstawie których zostali tutaj dopuszczeni do władzy. Później Kongres Liberalno-Demokratyczny się wszedł w skład, połączył się może tak, zlał się z Unią Demokratyczną, no i dając w ten sposób początek Unii Wolności, na czele której stali dwaj tacy tu mężowie stanu, jak Tadeusz Mazowiecki, a właściwie odwrotnie, Bronisław Geremek i Tadeusz Mazowiecki. No i zwłaszcza Bronisław Geremek. I ta Unia Wolności weszła w, w koalicję w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku z Akcją Wyborczą Solidarność, ale ta koalicja się w dwutysięcznym roku rozpadła. Rozżalony bardzo był Pan Leszek Balcerowicz, że tu nie został chyba premierem, nie wiem, no został w zamian za to na otarcie łez, dostał stanowisko prezesa Narodowego Banku Polskiego. No i tam z tego powodu strasznie atakował go Andrzej Lepper, nieboszczyk, że tu Balcerowicz musi odejść. To był właściwie cały program polityczny Samoobrony. I wreszcie w roku dwa tysiące siódmym, w roku dwa tysiące siódmym Platforma Obywatelska, bo w międzyczasie powstała Platforma Obywatelska. Pan Donald Tusk, zresztą ja go do tego namawiałem, mówiąc nawiasem, bo ja go znam osobiście z tamtych dawnych czasów, jeszcze prehistorycznych. No i namawiałem go do tego, żeby puścili w trąbę Unię Wolności i żeby tu tę koalicję rozerwali. I pan Donald Tusk to zrobił. Po Unii Wolności nie została nawet mokra plama, bo to tam to demokraci, to w ogóle nawet nikt nie wie, że coś takiego jest. Natomiast powstała Platforma Obywatelska. Jak powstała? No to tajemnica to wielka, ale pewne światło na tę tajemnicę rzuciły wynurzenia generała Gromosława Czempińskiego, który kiedyś tam tak na swoją skłonność do zwierzeń, no i zaczął opowiadać, ile to rozmów i bliskich spotkań trzeciego stopnia musiał odbyć, żeby wreszcie ta Platforma Obywatelska powstała. No i powstała. I w roku dwa tysiące siódmym Platforma Obywatelska przejęła rządy w Polsce. Warto zwrócić uwagę, że wtedy Polska już zaczęła chyba, była w przededniu przejścia spod kurateli amerykańskiej pod kuratelę strategicznych partnerów, to znaczy Niemiec i Rosji, bo we wrześniu, siedemnastego września dwa tysiące dziewiątego roku prezydent Obama dokonał słynnego resetu w stosunkach amerykańsko-rosyjskich, więc tutaj już widocznie te przygotowania były komuś znane. No i w rezultacie na pozycji lidera tubylczej sceny politycznej została wysunięta Platforma Obywatelska. Donald Tusk został premierem rządu, no ale chyba był niezadowolony z tego, z tej krótkiej smyczy, jaką na niego tutaj stare kiejkuty włożyły, bo to bez starych kiejkutów to takie rzeczy się nie odbywają. Wielu ludzi zarzucało Platformie Obywatelskiej, że nie ma żadnego programu. To była nieprawda, to był zarzut nieprawdziwy, dlatego że Platforma Obywatelska miała oczywiście program, tylko nie zawsze wiedziała jaki. Dlatego, że prawdziwym programem Platformy Obywatelskiej było odwdzięczenie się starym kiejkutom właśnie za to wyniesienie na pozycję lidera politycznej sceny. I to nie Platforma decydowała o tym, jak się będzie odwdzięczała, tylko o tym decydowały stare kiejkuty. Podam taki przykład. Ministrem sportu w rządzie Donalda Tuska był pan Mirosław Drzewiecki, późniejszy Miro z afery hazardowej. No i pan Mirosław Drzewiecki któregoś razu był na takiej, był, uczestniczył w takiej audycji Śniadanie w Radiu Z. To na tam do dziewiątej z samego rana ta audycja jest, tak od chyba ósmej do dziewiątej. I podczas tej audycji pan minister Drzewiecki wychwalał pod niebiosa takiego pełnomocnika odbudowy stadionu tutaj narodowego. Jaki on zdolny, jaki tu operatywny, jaki uczciwy, jaki przyzwoity i tak dalej, i tak dalej. Pan Bielecki. No i audycja się skończyła. Dwie godziny później, wsiadając do samolotu, który odlatywał na olimpiadę do Pekinu, pan minister Drzewiecki pokazał, odczytał dziennikarzom pismo dymisjonujące tegoż pana Bieleckiego. Więc najwyraźniej, no, nawet gdyby w pana Bieleckiego wstąpił diabeł w międzyczasie, to skąd by się pan minister Drzewiecki o tym tak szybko dowiedział? No wykluczone to jest. Najwyraźniej ktoś tam zaspał, jakiś stary kiejkut zaspał i słysząc to śniadanie w Radiu Z, strasznie przypomniał sobie o swoim zadaniu, no i przyjechał do pana ministra Drzewieckiego i powiedział: panie ministrze, no jaki tam Bielecki, już Bielecki nie jest naszą duszeńką, proszę tutaj, ma pan papierek, ma pan tu go zdymisjonować i tak dalej. No i jak pan każe, sługa musi, więc widzimy, jak to wyglądało. Donald Tusk z pewnością, ja go znam, więc on jest takim samym człowiekiem jak i my wszyscy. W związku z tym na pewno czuł się trochę niewygodnie na tej krótkiej smyczy. I kiedy na wiosnę dwa tysiące ósmego roku się dowiedział, że do Polski przyjechał taki jegomość, który się nazywał Peter Vogel, on tak naprawdę nazywał się Piotr Filipczyński i pod koniec lat siedemdziesiątych dostał dwadzieścia pięć lat więzienia za morderstwo ze szczególnym okrucieństwem, ale w osiemdziesiątym trzecim roku na przepustkę z więzienia wyjechał do Szwajcarii i tam został fina-, znanym finansistą i zmienił nazwisko na Peter Vogel. W ostatnim dniu swojego urzędowania ułaskawił go prezydent Aleksander Kwaśniewski. Dlaczego to zrobił? O, to już mniejsza o to. Ale no i pan Vogel, alias Filipczyński, on tak z takiej porządnej, ubeckiej rodziny pochodzi w ogóle, no to zaczął do Polski przyjeżdżać, sądząc, że tu już jest bezpiecznie. I jak się Donald Tusk dowiedział, to kazał go aresztować pod takim no, śmiesznym w naszych warunkach zarzutem prania brudnych pieniędzy do spółki ze słynnym lobbystą Dohnalem. No i tak się stało.
Najwyraźniej stare kiejkuty zlekceważyły ten incydent, bo tylko w niezależnych mediach głównego nurtu ukazała się seria takich felietonów, jak to niebezpiecznie jest w polskich więzieniach, że tam ci więźniowie nawet w celach monitorowanych dwadzieścia cztery godziny na dobę wieszają się na własnych skarpetkach, sami nie wiedzą kiedy. No więc jak pan Peter Vogel tam obejrzał sobie taki felieton, to już wiedział, czego się ma trzymać. No i przez długi czas nic się nie działo, ale no, czas upływał, a tu pana Fogla nikt z tego aresztu wydobywczego, areszt wydobywczy to jest wynalazek Zbigniewa Ziobry jeszcze z pierwszej kadencji rządu Jarosława Kaczyńskiego, ale widać, że nawet inne, nawet nieprzejednana opozycja też takie wynalazki lubi. No i w tym areszcie wydobywczym pan Fogel tam siedział i siedział, wreszcie z nudów chyba zaczął coś chlapać, bo dziennik, dziennik dotarł, jak to się mówi, do tajnych zeznań pana Fogla w prokuraturze, który tam między innymi powiedział, że z konta w szwajcarskim banku jakiś Turek zwinął panu generałowi Czempińskiemu milion dolarów, a pan generał nawet tego nie zauważył. No to dziennikarze oczywiście się zainteresowali, pyta, zaczęli wypytywać, znaczy próbowali wypytywać pana generała, skąd tam sobie uciułał te <laughs> miliony, bo to z pensyjki szefa Urzędu Ochrony Państwa, no i dlaczego akurat w Szwajcarii, przecież u nas jest najbezpieczniej. No ale pan generał zbył te wszystkie indagacje wzgardliwym milczeniem, ale najwyraźniej wtedy musiała, musiało dojść do głosu przekonanie, że Donald Tusk za bardzo się rozbrykał i że trzeba mu przytrzeć rogów. No i w ten sposób wybuchła afera hazardowa. Dziennik Rzeczpospolita dotarł do tajnych podsłuchów różnych dygnitarzy Platformy Obywatelskiej. Tam między innymi pana tego Chlebowskiego, który tam w Walce Rysiu i tak <laughs> dalej, na cmentarzu tam się spotykali, na stacjach benzynowych, tam różne rzeczy. Chodziło o to, żeby tam odpowiednim ludziom dać koncesję na gry hazardowe. Nie można było, tam ta ustawa o tych grach hazardowych się ślimaczyła i ślimaczyła, bo widać było, jakie walki podjazdowe tam są wokół tego tortu. No i wybuchła afera hazardowa. Zbycho, Rycho i Miro właśnie tam się tu jako główni bohaterowie zaprezentowali. Tutaj Donald Tusk nie wykazał czujności rewolucyjnej, bo y, dziennikarze go pytają, no jak już się mleko rozlało, czy będzie jakieś konsekwencje personalne wyciągał w związku z tym, na co premier Tusk powiedział, że nie będzie wyciągał żadnych konsekwencji. Zobaczymy, powiada, Jak sobie pan Chlebowski i pan Drzewiecki poradzą na konferencji prasowej. I dopiero kiedy zobaczył, że dziennikarzy ktoś spuścił ze smyczy, z łańcucha i że oni rzucili się na pana Chlebowskiego, wyrywają z niego kawały żywego mięsa, a pan Chlebowski na oczach całej Polski wytapia z siebie tłuszcz i ociera go tam chustką sześć raz, no to wtedy zobaczył, że tu parasol ochronny nad nim został zwinięty i że za chwilę on się znajdzie w takiej samej roli i w takiej samej sytuacji. No i wtedy się naprawdę wystraszył, wszystkich powyrzucał z rządu. I pana Chlebowskiego, i pana tam Drzewieckiego, i tego, nawet pana Schetynę wyrzucił. No pytają, pan Schetyna chyba nie brał udziału w tej aferze hazardowej, pytają, dlaczego pana Schetyna. Bo mam do niego pełne zaufanie, powiedział Donald Tusk. No widać wyraźnie, że był ciężko przestraszony, prawie bredził w malignie. No, ale charakterystyczne było to, że tych miejsc opróżnionych przez wyrzuconych Donald Tusk nie zapełnił. Te wakaty zostawił tak, jakby zapraszał starych kiejkutów. No proszę bardzo, już jestem grzeczny, już się nie będę tutaj wam buntował. Proszę, przyślijcie swoich ludzi, niech mnie pilnują. Ja już teraz się słucham. Ale stare kiejkuty powiedziały, no to takim sianem się nie wykręcisz, bracie. Jak ty chciałeś z nami w ten sposób pogrywać, to teraz tak, szlaban na prezydenturę, a przecież wiadomo było, że Donald Tusk wszystko robił, żeby kandydować w dwa tysiące dziesiątym roku na prezydenta Polski. No i ustawa hazardowa w dwa tygodnie została uchwalona. Tak jak przedtem dwa lata czekała, to tu w dwa tygodnie. No i szlaban na prezydenturę i jeszcze nie wiadomo, co by się stało, gdyby nie nasza złota pani, która w Donaldzie Tusku z jakichś zagadkowych powodów szczególnie sobie upodobała. Otóż do, nasza złota pani podała mu pomocną dłoń, yy, przyznając, znaczy powodując oczywiście, że Donald Tusk został laureatem nagrody imienia Karola Wielkiego. No to był sygnał dla wszystkich, że jak od tej pory ktoś podniesie rękę na Donalda Tuska, to będzie miał do czynienia z naszą złotą panią. I to podziałało błyskawicznie. Afera hazardowa ucichła w mgnieniu oka, potem nawet okazało się, że jej wcale nie było. No to wiadomo, że jak jest rozkaz, żeby nie było, to nie ma. No, ale na wszelki wypadek nasza złota pani y, mocną ręką przeniosła Donalda Tuska jednym susem na salony europejskie i w ten sposób został prezydentem Europy. Myślę, że na tym nie koniec, bo nasza złota pani Nadal pilotuje karierę polityczną Donalda Tuska i jestem przekonany, że w dwa tysiące dwudziestym roku, a więc już za rok, ujrzymy go na liście kandydatów w wyborach prezydenckich, bo jestem przekonany, że nasza złota pani będzie chciała osadzić go na stanowisku prezydenta Rzeczypospolitej i w ten sposób rozpocząć czy kontynuować proces odzyskiwania wpływów politycznych w Polsce, które Niemcy trochę utraciły po roku dwa tysiące piętnastym, kiedy to dwa lata wcześniej Polska przeszła znowu pod kuratelę amerykańską i Amerykanie strącili, psztyknęli palcem i strącili z pozycji lidera ekspozyturę Stronnictwa Pruskiego i zainstalowali na pozycji lidera ekspozyturę Stronnictwa Amerykańsko-Żydowskiego. Ale Niemcy nie rezygnują, no i tu Ciamajdan zrobili w dwa tysiące szesnastym roku. Teraz o wczoraj właśnie Komisja Europejska wszczęła wobec Polski kolejną procedurę z powodu ym, zainstalowania w Sądzie Najwyższym Izby Dyscyplinarnej dla sędziów. Widzimy wyraźnie, że Niemcy nie rezygnują, no i pewnym etapem w tych niemieckich staraniach o odzyskanie wpływów w Polsce będzie właśnie zainstalowanie Donalda Tuska na stanowisku prezydenta Polski. No i nie jest wykluczone, że wszyscy obrońcy demokracji, obrońcy praworządności, tam te obywatele S B i tak dalej, pójdą tam w podskokach oddawać na niego głosy. No i wtedy Polska wkroczy w kolejny etap swoich dziejów.